Siedzi pajki.
Naprawdę jest duży. On musi być duży.
Dobrze, dobrze, widać, że jest sporo spierdziela.
Piękny widok. Pięknie, u Igora kolejny z głębokiej. Dobra, mierzymy kolejną rybę. Siemanko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Great Fish. Dzisiaj odcinek spinningowy na jeziorze PZW. Jest ze mną Igor i Maciek.
Siema. Siema.
Testujemy nowe koszulki i czapki. Mamy nadzieję, że przyniosą nam szczęście. Trzymajcie kciuki, żeby po prostu była aktywność ryby, żebyśmy złowili dużego szczupaka i mam nadzieję, że widzimy się zaraz w dalszej części filmu. Piona! Siedzi pajki. Z głębszej wody. Ciekawe ile ma. Śledziak. Ale jest. Wypiął się. Ach, no.
O, szkoda. I to lawirujący, znowu chwilę.
Szkoda. Ta. No ale blisko. Taki tam, nie wiem, 40 parę, może 50. Złowimy większego. Dyszka, do zbroja, hak i kanibal.
O, siedzi?
Pięknie, to nie jest mała ryba, stary, bo ty masz też, pamiętaj, porządny sprzęt. Więc coś sensownego chwyciłeś.
No, zaraz zobaczymy.
Ekstra. Coś czuję, że... Ekstra, ekstra. Też wstanę. O!
Wow.
O!
O, panie.
<laughs> Dał trochę zabawy, co?
Trochę tak, ale pod łódkę spierdziela.
Naprawdę jest duży. On musi być duży.
Dobrze, dobrze, widać, że jest sporo.
Siedzi pięknie.
Piękny.
Ekstra, gratuluję.
Dobrze.
Piękne rybsko mamy, słuchajcie.
Nie no, ale jest byczek, dobrze.
Zaraz go zmierzymy. Jednak terdestynca. Lekko zapięty na niedużą przynętę. Nie chcę mu nic zrobić i chcę to po prostu. <laughs> Ile?
73.
Nieźle, 73. Kozak Igora rybka.
Powalczył pięknie.
Dawaj go na łapki. Kurde, ale sztos.
Walka ekstra, naprawdę, naprawdę super.
73. Oddajmy mu wolność.
Tak jest.
Przynęta nieduża, nie?
Leć chłopaków. Tak, niedużo.
Poszedł od razu. Fikołek, jazda. Ekstra.
Tak, no życióweczka, życióweczka. Większego się nie udało wyholować, więc jest petarda, super.
Nieźle.
Kurde, węda ochrzczona. Przynęta w sumie też ochrzczona, bo nowa.
Tak jest.
I jest petarda. I życióweczka na koncie. Fajnie. Nadszedł czas na pierwszy konkurs na kanale Great Fish. Konkurs wygrasz 5 osób. Jest bardzo prosty. Wystarczy wykonać 3 proste kroki. Pierwsze, zasubskrybować kanał na YouTube. Drugie, polajkować minimum 3 filmy na YouTube. I trzecie, napisać komentarz o swojej życiówce. Już Wam pokazuję nagrody. Pierwsza nagroda, koszulka i czapka od Great Fish. Druga nagroda, boks wędkarski, trochę spinningu, trochę feedera, jakaś właśnie żyłka też główna. Trzecia nagroda, również boks wędkarski, praktycznie identyczny, bardzo małe różnice. Wartość boksów mniej więcej 120-140 zł. Kolejny, czwarta nagroda, czapeczka. Piąta nagroda, koszulka od Great Fish. Jakość tych koszulek mogę powiedzieć, no dosłownie jak Westin, więc myślę, że z jakości będziecie zadowoleni. Trzymam za Was kciuki, żebyście brali udział w tym konkursie, bo widzicie sami, że jest bardzo prosty. Nagrody rozlosujemy 31 sierpnia. Konkurs startuje w tym momencie. Piona. Musimy miejscówkę zmienić, panowie. Dobra, i tutaj sobie zagramy czymś lżejszym. Tu mam główkę 7 gram. Dobra, i spróbujemy ten kolor. Niech go bije po oczach. Nasz herring.
Jak widzicie, nie zmieniam często przynęty.
A jak killer działa dzisiaj, może to nie być głupi ruch, szczerze powiem, bo jeśli coś działa, to może zadziałać po raz kolejny, nie?
Dokładnie.
Ja nie zmieniam dlatego, że on ma wiele kolorów po prostu.
No tak, to też się zgadza.
A nie auto tak naprawdę przestaje być twoją własnością w tym rozumieniu, że na przykład jak chcesz je sprzedać, to konserwator musi wyrazić zgodę na to.
Tak?
Siedzi?
Siedzi, siedzi.
Pięknie nagrywam. U Maciusia rybka, ekstra.
Siedzi.
Great Fish tutaj team.
Tak, się szykuje z podbieraniem.
Koszuleczka, podbieranie.
Poprawiłem włosy.
<laughs> Kijek chodzi. Westinek pięknie. Idzie, idzie, rybka siedzi w podbieraku. Jest. Ekstra. Wymiarowy.
Ło! Piękny, nie taki ładny, ale też fajny.
Wymiar na pewno.
I co, na to wahadło?
Tak, no to wahadło.
Kurde, widzisz? Dobrze, że założyłeś, że spróbowałeś.
Że spróbowałem.
Ekstra.
Ło!
Na pewno mam wymiar, już sprawdzę.
52.
No, to ładny.
Pięknie, 52 cm, ekstra. Już ci go Maciuś daje.
Jest 52.
Piękny.
Trochę mocno zażarł, miejmy nadzieję, że nic mu nie będzie. Także gratulacje.
Dziękuję bardzo. Dobra, wracaj, stary.
Do wody.
Upłynął do
No więc petarda, dwa szczupaki na pokładzie. Koszulki Great Fish jednak nawet w taki upał.
Sprawdzają się,
Zrobiły robotę.
Coś tutaj zrobiłeś, sprawdziły się.
tak jest.
Śmiejemy się z tego, bo naprawdę ekstra wypad. Ja tylko widzę, wskazuję miejsca i przynęty, ale tylko chłopaki dzisiaj łowią. Ja jestem dzisiaj kapitanem, który pływa po jeziorku i wskazuje punkty. Ale spokojnie, jeszcze może coś dzisiaj wpadnie. Piękny widok, słoneczko tam zachodzi. Wędeczki, przynęty. Wszystko gra.
Szczupak wziął w pierwszym rzucie, zaraz w pierwszym opadzie, po zarzucie. I świetnie było czuć branie na tej wędce. Od razu poczułem momentalnie, więc od razu zaciąłem. I później poczułem dopiero szarpnięcie. Widziałem, że jest ryba.
<laughs> Nieźle. Ekstra. I wahadełko.
Wahadełko.
O, może je zaprezentujemy w sumie. O, czekaj. O, to wahadełko. Alga dwójeczka. Nieźle. Dobra, to żebyś jeszcze złowił, to jeszcze troszeczkę tutaj ci się przesunę. Żebyś tą strefę jeszcze nie obławiałeś. No i co ważne, u nas jak bierze ryba, to wymiar. Nie biorą jakieś dzieciaki tam. Tylko wymiarówki. I tak ma być. Tu nie wiem, czy to jakiś pal, czy to coś jest, więc na to uważajcie. Może nawet kawałek to przepłynę. Tam pełno rdestnic, więc to może być dobry punkt. No ten punkt jest dobry, bo tak, pod nami jest łąka. My stoimy na jakiejś głębokości 3,5 metra. Te trzciny mają takie właśnie wnęki i między tymi wnękami gdzieniegdzie są te rdestnice, więc to jest idealny punkt, no tutaj na drapieżnika, dlatego no ja polecałem, żebyśmy obawiali tą strefę. I jeden szczupaczek wpadł i jeszcze Maciek dodatkowo miał puknięcie. No one lubią te roślinki, nie? Stać w takich kurde zakamarkach. Tu widzę, Igor, cały czas głęboko jest grana. Czyli mały okonek, tam udajesz małego okonia kolorowego. Na głębokiej, który pływa sam i zabłądził. Rdestnica czy pajki? Rdestnica. 0,16 i nawet jakby ten skrzynię zaczepiła na dole ze złotem i pieniędzmi, to stary, bez problemu wyholowujesz, nie? No, że ten na plecionce 0,16 od Westina. A zielsko to nie jak kombajn. <laughs>
Siedzi.
Pięknie, u Igora kolejny z głębokiej. Idzie z łączki. Idzie z łączki rybka, super. Oho, ho.
Ale to nie taki. Na pewno nie walczy tak jak poprzednik.
A nie...
Ale też nie zły.
Trochę mniejszy.
A, siedzi pięknie.
Kurwa, duży. Nieźle, tak z 65 może mieć.
Pięknie, pięknie.
Daj, Igor, ja wezmę.
Fajnie, fajnie. O, po prostu. Prorex i Daiwa.
Tak jest.
Kołowrotek.
I są efekty dzisiaj.
Ale jest, czekaj, jaki on jest piękny wizualnie. Zobaczcie, jakie ma tutaj te takie żółtawe, nie? Kolorki.
Zdrowa ryba.
Sztos. Dobra, mierzymy kolejną rybę.
64, czyli niewiele się pomyliłem.
Na wypadzie. 64, tak?
Tak jest. 64.
Nieźle.
Pięknie.
Petarda, rybka. Taki pajkuś to tak.
Gratulacje, Igor.
Piękna sztuka.
Trzymaj. Słuchajcie, no coś pięknego.
Kolejny 65, 64, przepraszam, wymiarówka. Poprzedni 10 cm większy. Piękna ryba.
Dajemy mu jej wolność, dokładnie. Ekstra.
Płyń, chłopaku.
Ładnie, ładnie.
No dzieje się coś. <laughs>
Dobra, pokazuj tutaj tego killera do kamery. Co tu jest grane, że tylko on łowi?
Nie tylko on, ale łowi największe.
No właśnie. Przepraszam, dokładnie. Co tu jest grane? Piękny killerek. A jaka główka tam jest? Ósemka, piątka, dziesiątka, to tam jeszcze zerknijmy. Na jakiej główce? Główka dziesiątka, nieźle. Czyli dość szybko pracujesz w opadzie.
Tak jest.
Nieźle, fajnie. Dobra strategia. Trzeba zmienić, bo Tony w takim razie tu źle to oszacował i wędkował na zbyt małe główki. Ten opad jest za wolny. Szczupaki to są po prostu energiczne, sportowe, one potrzebują agresji.
Ja, ale widzisz, bo ja nawet tego nie rozpracowałem w ten sposób, ale masz rację 100%, bo ja bardzo często podbijam.
Pyk, szybko, pyk.
I tak naprawdę 3 brania dzisiaj, z czego 2 ryby.
No.
Przy takiej strategii. Czyli trochę nieświadomie.
Trochę nieświadomie, ja myślałem, że świadomie.
Trochę nieświadomie, ale zagrała strategia.
Strategia gra, dokładnie.
<laughs> Tak jest.
Odpowiednia główka do danej głębokości, bo Igor obławia no taką głębokość zazwyczaj 4-3,5 metra, a czasami trójki.
Tak jest.
Główka dziesiątka, przynęta to jest pewnie z 8 cm i jest ogień.
Ale to jest piękne, jak ktoś komentuje, siedzi. Jest taka radość.
No.
Twoja to leci.
Ciężka jest czwórka. Siedzi ryba. Tak jest. To będzie pajkon. Pięknie. No tu holuje. O, skubaniec. Płynął w zielska chyba, kurde.
Masakra. Nie wiem, czy nie stracę ryby. Czekajcie, wpłyniemy może tam. Tylko musisz mi kotwicę wyjąć.
Jasne. Trzymać ci będę?
Nie wiem, gdzie to siedzi. Ryba była na pewno, no. Holowałem go i drgał. Cofać mogę, tak?
Tak.
Zobaczymy, czy on z tego wypłynął, czy on się wypiął na obrotówkę, no.
Na obrotówkę?
Siedzi.
Brawo.
Pięknie.
Mamy go.
Ile będzie miał? Blisko wymiaru. 48 cm. Skubańcu, cwaniaczku zielska wpłynąłeś. Myślałeś, że to wygrasz po prostu. Pyszczek fajny, nie?
Pokaż.
Zaprezentuję go. Zobacz, mały jak już ma zębiska. Zaatakował na obrotówkę.
Prawdziwy drapieżca.
<laughs> Zaatakował na obrotówkę czwórkę. Co tam? No mały po prostu, mały, ale fajnie, że uderzył. Oddajemy mu wolność i czekamy po prostu na większego pajka. Do wody z nim. Złapię. Zostawimy go. O, poszedł. <laughs> Odpłynął, fajnie. Dobrze, że zachowałem zimną krew z tym, że trzeba po prostu wpłynąć do zielska, bo on jeszcze tam może być.
Gratulacje, Tony.
<laughs> Dzięki panowie. Wędkujemy dalej. Dobra, wróciliśmy z wyprawy. No i jest tutaj przesłuchanie.
No Igor jest zadowolony, bardzo zadowolony. <laughs> Sukcesy są takie, że jest 75, czyli życióweczka zanotowana dzisiaj na PZW, także bardzo budująco.
No to jakie są te sukcesy?
Zresztą na małą gumę, więc tym bardziej, bo ja zawsze jestem woblerowy gość, także dzisiaj połów był na gumę i efekty są super.
No.
No i drugi też wymiarówka 64, w sumie to drugi największy w życiu, <laughs> także super. Dzisiaj zacny efekt.
Ja dzisiaj też wymiarowego szczupaczka, 52 cm, też jestem bardzo zadowolony.
Na nową wędę.
Na nową wędę, wszystko dzięki tej koszulce.
<laughs> Dokładnie, koszulki szczęście przyniosły chłopaki.
Great Fish przyniosły szczęście. Także robota wykonana, wracamy szczęśliwi do domu.
Tak jest.
Dokładnie. No co, fajnie, słuchajcie, że chłopaki wpadli, powędkowaliśmy, przyjemny, rekreacyjny wypad. Czekamy na kolejne szczupaki w dalszym odcinku. Siemka.
Dzięki, piona.
Hej, piona.
No więc tak, moi drodzy, wypad rekreacyjny zakończony, chłopaki fajnie połowili, cieszę się, że do mnie przyjechali. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, będzie mi niesamowicie miło. Ja na dziś już kończę, życzę wam wszystkiego dobrego i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Great Fish. Bierzcie udział w konkursie, bo jest banalny, tak jak powiedziałem. Pozdrawiam was serdecznie, Tony, siemka!